Kochani, dzisiaj specjalna Mama Busz wieczorową porą. To są największe serca podziękowania dla tych wszystkich z Was, którzy wpłacają na mój projekt wydania książki Mama Busz – Przygody przewodniczki po afrykańskich rezerwatach przyrody. Wczoraj wieczorem kładłam się spać ze świadomością, że mam zebrane 12 tysięcy złotych. Dzisiaj rano obudziłam się i mam ich 15. Żeby ta książka, ten projekt doszedł do skutku, muszę zebrać minimum 20 tysięcy. I zostało 5 dni. I ja wierzę z całego serca, że uda mi się zebrać te 5 tysięcy i że moja książka opowiadająca o przygodach i 25 latach, ćwierć wieku mojego życia i prowadzenia wypraw w Afryce będzie wydana. Dzisiaj zrobię rzecz wyjątkową, bo przeczytam cały rozdział książki. Do tej pory czytałam Wam fragmenty, więc będzie długo. Ze specjalną dedykacją dla gości moich wypraw. Dzięki nim docieram tam, gdzie docieram, w najpiękniejsze zakątki Afryki. Mogę tam pracować. To Wam opowiadam to, co przeżywam na innych wyprawach, to, czego nauczyłam się w buszu. Pokazuję Wam Afrykę taką, jaką ukochałam i taką, jaką opisałam w książce. Dziękuję Wam z całego serca. Tym z Was, którzy wpłacili i mogę ich rozszyfrować, albo wiem z maili, że mnie wspierają w moim projekcie, chciałabym podziękować szczególnie. Ewie i Krzysiowi, Pawłowi i Kasi, Teresie, Małgosi i Jackowi, pani Marcie, Hani i Krzysiowi, Łukaszowi z rodziną i Ani z rodziną. Dziękuję Wam bardzo. Latacie ze mną do Afryki rodzinnymi klanami albo sami wielokrotnie, więc znacie mnie, znacie moje serce, moje radości i moje troski. Dziękuję Wam bardzo. Dzisiaj będzie rozdział o wyjątkowym miejscu, w którym spędziłam prawie rok życia, u wyjątkowej rodziny, u wyjątkowej kobiety i będzie historia o słoniu. Zobaczcie, jaki piękny słoń. Słoń, którego kupiłam na moim ulubionym lotnisku Schiphol w Amsterdamie.
<laughs> To taki projekt społeczny prowadzony przez organizację pozarządową, gdzie artyści z całego świata właśnie malują słonie w swoje fantazje i jest sprzedawane na lotnisku. Uwielbiam tego słonia. Mieszkał ze mną przez kilka lat na Zanzibarze, a teraz spokojnie na czas korony spędza czas w Warszawie. Pozwólcie, że przeczytam Wam rozdział książki poświęcony słoniowi o imieniu Tembo z Republiki Południowej Afryki, a cały rozdział jest dedykowany pamięci Ali Kuchcińskiej-Sassens, która żyła w 1930-2010, którą wojenne losy rzuciły z Polski do Afryki. O Ali będzie w tym tekście, łatwo się zorientujecie, kim była. Była dla mnie bardzo ważną osobą. Wszystkie samochody z powrotem do lodżu, teraz! Ponaglający głos Ali zahuczał nagle z samochodowego radia. Dotarł do naszych uszu, kiedy w ciszy podziwialiśmy piątkę z 13 białych nosorożców, jaki mieliśmy w rezerwacie. Odbiór. Ciociu Alu, co się dzieje? Zapytał spokojnie Rian, mój kolega z patrolu. Jednocześnie zakręcił wytartą skórzaną kierownicą naszego Land Cruisera i powoli ruszył szeroką kamienistą drogę w stronę lodżu. Za naszymi plecami goście przejażdżki po buszu szeptali cicho zdezorientowani naszym przerwaniem obserwacji zwierząt. Czekali na wyjaśnienia. My również. Mamy problem. Tembo wszedł do projektu i otworzył wszystkie zagrody. Musimy uśpić i porozdzielać wszystkie lwy. Dowieźcie gości do domków, każcie im zostać do kolejnej informacji. Powtarzam, wszyscy goście muszą pozostać zamknięci w domkach. Lwy mogły uciec z projektu. Popatrzyliśmy na siebie z Ryanem bez słowa. To brzmiało poważnie. Kiedy zaczęłam jeździć do Afryki ponad 20 lat temu, populacja afrykańskich lwów sięgała 100 tysięcy. Współcześnie na skutek nielegalnych polowań, wyniszczającego populację wirusa oraz małej różnorodności genów szacujemy lwią populację na maksymalnie 15-17 tysięcy. Z tego powodu w różnych częściach, głównie południowej Afryki, zaczęły powstawać ośrodki rozrodu lwów. Koty hodowane w tych miejscach trafiają do parków narodowych i prywatnych rezerwatów, co pozwala utrzymać ich liczebność na w miarę stałym poziomie. Marzyłam, aby pracować w lwim projekcie. Jeden z nich należał do Ali Kuchcińskiej-Sassens i jej rodziny. Polka, urodzona na Kresach w 1940 roku, została z mamą i z bratem wywieziona przez NKWD na Syberię.
W 1942 roku na mocy podpisanego układu Sikorski-Majski trafili do Teheranu, a następnie na pokładzie okrętu przypłynęli do Mozambiku. Stamtąd koleją dotarli do jednego z obozów dla polskich uchodźców położonych w północnej Rodezji, współczesnej Zambii. Kilka lat później małżeństwo z białym myśliwym Afrykanerem Lolim Sassensem przypieczętowało przyszłość Ali Kuchcińskiej w Afryce. W 2002 roku napisałam do niej list z prośbą o możliwość odwiedzenia farmy i spaceru z jej lwami. Zgodziła się. Pojechałam na miesiąc, zostałam na długo dłużej. Co teraz? Zapytałam Ryana, wsiadając do samochodu. Właśnie odprowadziliśmy gości do ich domków, upewniając się, że na pewno zostaną w środku. Na szczęście wydawali się bardziej zaciekawieni niż zdenerwowani nadzwyczajną sytuacją w rezerwacie. Jakby w odpowiedzi w radio rozległ się głos naszej koleżanki z recepcji lodżu Cindy. Do wszystkich przewodników polecenie od Ali. Weźcie broń z magazynu, jedźcie do projektu. Weterynarze już są na farmie. Spotkacie się przy bramie projektu, pospieszcie się. Bez zbędnych słów ruszyliśmy w stronę lwich zagród. Projekt znajdował się w odległości 5 kilometrów od głównego lodżu, ale uwolnione lwy mogły przemieszczać się szybko. Co gorsza, mogły zacząć walczyć między sobą oraz z innymi dzikimi lwami, które mieliśmy również na całej farmie. Denerwowałam się, bo w ośrodku rozrodu mieliśmy 55 kotów obu płci i w różnym wieku, w tym 3 kilkumiesięczne kocięta mojej ulubionej białej lwicy Sunshine. Jej małe, pocieszne lwiątka miały problemy z chodzeniem. Poważne niedobory wapna w kościach powodowały, że utykały. Groziło im uśpienie. Doglądałam je każdego dnia, karmiąc witaminami i podrzucając dobre kawałki mięsa ich mamie. Przed nami ukazała się brama wjazdowa wyrwana z zawiasów i położona na ziemi przez słonia. Wokół niej stało kilka samochodów naszych kolegów, przewodników pracujących dla rodziny Sassens. Słuchajcie, większość lwów jest zdezorientowana. Walczą ze sobą, głównie samce. Musimy być ostrożni, ochraniać się nawzajem. Wendel, najstarszy przewodnik na farmie, wydawał polecenia. Podzielmy się. Chris i Duncan zostańcie tutaj. Postawcie bramę, musimy ją zamknąć. Pozostali wjeżdżamy, ubezpieczamy weterynarzy usypiających po kolei lwy. Potem je poprzeciągamy do kolejnych ogrodzeń.
Wjechaliśmy do projektu z odbezpieczonymi strzelbami. Z daleka widzieliśmy dwie warczące na siebie lwice. Trzy inne leżały przyczajone w krzakach. Dwa potężne samce o ciemnych grzywach, oddzielone siatką ogrodzenia, skakały na nią, próbując się do siebie dostać. Wypatrywałam Sunshine, ale nie widziałam jej nigdzie. Siedzący obok Wendela weterynarz strzelił do pierwszego kota. Lwy zapomniały o walce ze sobą. Przywierały do ziemi i warczały, widząc zbliżający się samochód. Krótka, nastroszona sierść na karkach. Wpatrzone w nas bacznie żółte oczy. Zrobiło się groźnie. Moi koledzy jechali wzdłuż płotu, samochód za samochodem. Mogli wtedy zobaczyć wszystkie zwierzęta na terenie. Po strzałach weterynarzy koty powoli usypiały z czerwonymi lotkami wbitymi w kark lub tył. Miałam tylko nadzieję, że po przebudzeniu nie będą pamiętały o tym, co im właśnie robimy. Po kilkunastu minutach sytuacja była już prawie opanowana. Doris, chcesz spróbować? Mike, duży Afrykaner, jeden z weterynarzy pracujących dla naszej farmy, wskazał na broń. Nie, chyba nie, myśli leciały mi przez głowę. Strzelać do moich ukochanych kotów? Chyba nie, odpowiedziałam niepewnie. Wiesz, to wyjątkowa okazja, namawiał mnie Mike. Być może będziesz musiała kiedyś strzelić do lwa w obronie gości, a tutaj możesz poczuć, jak to jest. Okej, spróbuję. Wzięłam od niego strzelbę i przyłożyłam do oka. Dorodna duża lwica patrzyła na mnie i warczała. Przełknęłam ślinę. Przepraszam, śliczna, wyszeptałam. Wstrzymałam oddech i pociągnęłam za spust. Lwica warknęła, spróbowała łapą dosięgnąć zadu, w którym utkwiła lotka. Nie udało jej się. Popatrzyła na mnie zmrużonymi źrenicami. Po chwili głęboko sapiąc położyła się na boku. W ciągu kilku minut usnęła, równo oddychając. Jej oczy pozostały otwarte. Wtedy podeszliśmy do niej szybko z brezentową płachtą, a Chris podjechał pick-upem. Doris, zrobić ci zdjęcie z twoją lwicą? Zapytał któryś z kolegów. Nie, pewnie, <laughs> inaczej nikt mi nie uwierzy. Nadal byłam podniecona tym, że strzeliłam do kocicy. Minuty później lwica leżała pod innym krzakiem w swojej zagrodzie. W ekspresowym tempie naprawialiśmy ogrodzenia. Mam to zdjęcie, postaram się, żeby było w książce. Lwica, którą uśpiłam na czas przeniesienia. No to było niesamowite przeżycie, jak możecie się domyślić. Nie jest łatwo strzelić do <laughs> warczącego lwa, no ale mam za sobą takie doświadczenie.
Kiedy przewieźliśmy wszystkie lwy do ich zagród, poszłam poszukać Sunshine. Niestety, jej młode zostały rozszarpane w trakcie walk przez lwy. To naturalny u kotów instynkt. Trzeba zabić młode innych samców, aby za chwilę móc mieć własne z dorodną samicą. Zobaczyłam ją w zagrodzie pochyloną nad kłębkiem jasnej sierści pokrytej krwią. Tyle zostało z jednego lwiątka. Biedna lwica. Żałowałam moich ulubieńców i ich matki, która rozglądała się nerwowo dookoła, szukając pozostałych dzieci. Usiadłam przy jej ogrodzeniu i zostałam tam przez chwilę ze smutkiem wspominając kocięta. Tymczasem sprawca całego zamieszania, słoń o imieniu Tembo, powędrował z rozwalonego przez siebie projektu w stronę głównego wodopoju. Miał poważny powód rozbicia bram w projekcie lwów. Został właśnie porzucony. Ponad 20 lat wcześniej dwa trzyletnie słonie, Tembo i Beki, przeżyły rzeź ich stada w Parku Narodowym Krugera. Odstrzał słoni był wtedy powszechną praktyką regulacji ich ilości na południu Afryki. Do zwierząt strzelano z ostrej broni, a na śmierć starszych patrzyły młodsze. Sprzedawano je później na aukcjach do prywatnych rezerwatów. W taki sposób słoniątka nazwane później Tembo i Beki trafiły do rezerwatu Ali i Loliego. Dorastały obok siebie na farmie przez 18 lat. Wszyscy mieszkańcy byli przekonani, że dwa łagodne słonie będą parą na zawsze. Aż do dnia, kiedy z drugiej posiadłości wdarł się na naszą stronę dziki słoń. Becky się w nim zakochała. Kilka dni później porzuciła Tembo i zaczęła się włóczyć ze Slade'em. Dziki słoniowy konkurent otrzymał takie imię po panu Slade, przyjacielu rodziny słynącym z umiejętności uwodzenia pięknych pań w wieku od 18 do 80 lat. Jak donosiła Ala, John Slade był zachwycony faktem obdarowania słonia jego nazwiskiem. Tembo próbował walczyć o Becky, ale większy, silniejszy i starszy przeciwnik nie dał mu w tym starciu szans. Becky straciła głowę. Zapomniała o Tembo całkowicie, a ten oszalał. Najpierw nacierał kilkutonowym ciałem na wszystkie drzewa, które stawały mu na drodze. Kładł je bez wyjątku na ziemię. Potem z furią, machając ostrzegawczo szarymi uszami, z trąbą podniesioną wysoko do góry, powędrował prosto do projektu lwów. Przeszedł przez niego, rozwalając większość bram. Wypuścił lwy, które na czas przywracania porządku musieliśmy usypiać.
Przerwa techniczna. Tak a propos pana Slade'a, to to prawda. Słuchajcie, to był niesamowity starszy pan, któremu nie przeszkadzał wiek kobiet w lodżu. Uroczy, uwodził nas wszystkie. Także też jego nigdy nie zapomnę i w ogóle czytanie tego rozdziału przywołuje no niesamowite wspomnienia sprzed 28 lat. Przeżyłam fantastyczne chwile i mam nadzieję, że czujecie to z tego rozdziału właśnie w Tshukudu. Dzień po zdemolowaniu projektu lwów Tembo postanowił znaleźć sobie nową dziewczynę. Ryan, Ryan, zgłoś się, mamy problem z Tembo. Ala znowu nas wzywała. Ciociu, zgłaszam się, co się dzieje, gdzie on jest? Zapytał mój kolega. Dłoń, w której trzymał słuchawkę krótkofalówki, była pokryta ranami od naprawiania ogrodzeń kociego projektu. Przy górnym wodopoju coś się dzieje z nosorożcami. Nikt tam jest, ale pojedźcie proszę sprawdzić, jedźcie teraz, poprosiła. Dzisiaj nie mieliśmy gości w naszym samochodzie. Jeździliśmy po buszu, sprawdzając teren wzdłuż granic farmy. Robiliśmy taki objazd kilka razy w tygodniu. Każdego dnia coś wymagało interwencji na obszarze rezerwatu. Lwy podkopywały się do sąsiadów. Słonie, nie bacząc na to, że ogrodzenie jest pod napięciem, wyrywały z niego kawałki drutu. Turyści w trakcie obserwacji zwierząt wyrzucali za siebie z samochodów śmieci. Niestety, na terenie większego parku Krugera działali również kłusownicy odstrzeliwujący nocami nosorożce. Trzeba było być czujnym. Wjechaliśmy na sporą polanę z centralnie położonym sztucznym zbiornikiem wodnym. Naszym oczom ukazał się Tembo. Z wysoko podniesioną trąbą przebiegał właśnie z lewej strony pastwiska na prawą, a przed nim uciekała jedna z naszych nosorożyc. Co on robi? Poluje na nią? Spytałam Ryana, wpatrując się w ten niezrozumiały dla mnie obrazek. Nie, roześmiał się i dodał wyraźnie rozbawiony. Tembo szuka nowej narzeczonej. Rzeczywiście, nasz słoń miał podniesioną nie tylko trąbę. W widocznym stanie podniecenia próbował dogonić i pokryć jedną z samic nosorożca. Najwyraźniej biedak pomyślał, że uda mu się zastąpić Beki inną ślicznotką. I gatunek nie miał już znaczenia. Nie mogliśmy nic zrobić. Jeździliśmy za oszalałym słoniem po buszu przez dobrą godzinę, kiedy przyjechali zmienić nas koledzy. Zaczęliśmy w spokoju oddalać się od polany zalotów, jak nazwaliśmy miejsce wysiłków Tembo, kiedy z radia padł następny, alarmujący komunikat. Ryan, zgłoś się, Tembo zranił dominującego nosorożca. Wracajcie.
Na miejsce przybyli już weterynarz, przebywająca akurat na farmie ekipa telewizyjna oraz dwaj synowie Ali, Janek i Krzyś, z kilkoma pomocnikami. Kiedy podjechaliśmy, lekarz szykował już usypiające lotki, a filmowcy kamerę i ogromny puchaty mikrofon. Przed nami, daleko w krzakach, stał 2,5-tonowy nosorożec. Z jego przedniej prawej pachwiny sączyła się w dół czerwona krew. Ziemia wokół zranionej nogi robiła się ciemnobrunatna. Uwaga! Kiedy do niego strzelę, zareaguje wściekłością. Może na nas pobiec. Wtedy zwiewajcie. Jeśli pobiegnie w drugą stronę, my gnamy za nim. Musimy go podtrzymać, zanim upadnie, instruował nas weterynarz i strzelił do zwierzęcia. Czerwona lotka utkwiła w wielkim zadzie. Nosorożec prychnął i popędził kurc galopkiem w busz. Ja uwielbiam Joannę Chmielewską, w związku z tym określenie kurc galopek to jest uhonorowanie autorki kryminałów, które nie mogłam się powstrzymać, żeby użyć słowa kurc galopkiem. Kurc galopkiem nosorożec popędził w busz. Na nasze szczęście w przeciwną od naszej strony. Biegnij! Krzyknął Krzyś i ruszył za nosorożcem, a ja za nim. Za mną biegli Janek, Ryan i pracownicy. Na samym końcu ekipa telewizyjna. Co chwilę dochodziły nas rzucane z tyła przekleństwa. Widocznie krzaki niewysokich akacji strzelały im w obiektyw drogiej kamery albo zaczepiały mikrofon. Nosorożec przebiegł przez niewielką polanę i przystanął. My na jej drugim końcu również. Krzewy Combretum imberbe skryły nas przed zwierzakiem. Nosorożec powoli odwrócił się w naszym kierunku. Nie wyglądał na oszołomionego lub szykującego się do snu. Wprost przeciwnie. Masywny pysk lekko pochylił w dół. Krótkie, szpiczaste uszy delikatnie cofnął w stronę grzbietu. Nie widział nas, ale wyglądał, jakby jedynie ustalał, w których krzakach się schowaliśmy. Kiedy tak każda ze stron kombinowała, co zrobić dalej, na polanę znienacka wkroczył Loli Sassens. Skupieni na nosorożcu nie słyszeliśmy ani warkotu jego rozklekotanego Land Cruisera, ani nie widzieliśmy zbliżającego się starego myśliwego. Właściwie nie powinniśmy być zaskoczeni. 80-letni mąż Ali, doświadczony myśliwy, nudzący się życiem domowym i monotonnym trybem funkcjonowania lodżu, miał zwyczaj podsłuchiwania w radiu komunikatów oraz pojawiania się nieoczekiwanie w najtrudniejszych do opanowania sytuacjach w buszu. Uważał wręcz, że jego obecność w tych okolicznościach jest niezbędna.
Loli, potężny, mocno zbudowany, ale już starszy pan, z ogorzałą od słońca twarzą, czupryną gęstych siwych włosów, zaczął iść powoli w kierunku białego nosorożca. Olbrzym stał na wprost niego. Obaj niedowidzący. Loli z powodu wieku, nosorożec z racji właściwości gatunku, byli gotowi na starcie. Tato, zostań tam, gdzie jesteś! Tato, wracaj do samochodu! Krzyś wrzeszczał mi nad uchem. Stary myśliwy machnął tylko lekceważącą ręką. Dzieliło go od zwierzęcia 100 metrów. Loli nie dał mi wyboru, strzelam drugi raz. Weterynarz szybkim ruchem przyłożył strzelbę do ramienia. Ale pamiętajcie, od razu do niego biegniemy, żeby nie upadł na bok. Doris, masz szmatę do zakrycia oczu nosorożca? Pomachałam mu kawałkiem materiału. Okej, do roboty. Lekarz strzelił, a my nie patrząc na to, czy zwierzę na pewno dostało, pognaliśmy w jego stronę. Właściwie w ostatniej chwili, bo już się przechylał na krótkich nóżkach niebezpiecznie na prawy bok. Rana, jaką zadał mu kłem Tembo, była głęboka na długość męskiego ramienia. Weterynarz umieścił w niej czop z antybiotyku, a przy okazji wyczyścił skórę pięknego zwierzaka z kleszczy. Zainfekowane rany wymazał błękitnym antyseptycznym płynem. Dobrze, że przyjechałem wam pomóc, nie? Zachichotał Loli. Bawilibyście się z nim do wieczora, stwierdził. I nie czekając na odpowiedź, zaczął powrotny spacer w kierunku swojego sfatygowanego Land Cruisera. Jego synowie popatrzyli na siebie z rezygnacją, kiwając głowami. A potem, nic dalej nie mówiąc, z czułością na plecy odchodzącego ojca. Cała historia skończyła się dla dominującego nosorożca szczęśliwie. Uratowano mu życie i zachował swój harem. A Tembo? Próbowaliśmy na nim zastosować zastrzyki obniżające poziom testosteronu. Nie reagował na nie. Któregoś dnia położył ogrodzenie farmy i zniknął. Z Heleną, studentką weterynarii ze Szwajcarii, jeździłyśmy po okolicznych rezerwatach, próbując go znaleźć. Słoń nosił obrożę z nadajnikiem, więc sprawa wydawała się prosta. Przez tydzień na zmianę jedna z nas prowadziła auto, a druga, siedząc na dachu, wystawiała rękę z anteną wysoko w górę. Ale nigdy nie usłyszałyśmy charakterystycznego pikania jego nadajnika. Tembo przepadł jak kamień w wodę. Kilka tygodni później znaleziono go na terenie Parku Narodowego Krugera. Przeszedł kilkadziesiąt kilometrów od farmy Sasensów do miejsca rzeźni jego stada kilkanaście lat wcześniej.
Czy trafił tam przez przypadek? Czy też zatrzymał się tam, bo słonie mają wspaniałą pamięć? Czy szukał ukojenia po odrzuceniu przez Beki? Co się z nim działo przez te tygodnie? Nie wiem. Wiem natomiast, że nie miałby szans na przetrwanie w parku w starciu z dzikimi przedstawicielami swojego gatunku. Złapano go. Umieszczono w jednym z prywatnych rezerwatów. Podobno jest tam jedynym samcem wśród wielu słoniowych dam. Kochani, no pierwszy raz i z całego serca dla gości moich wypraw, którzy pomagali mi tak bardzo, bardzo w wydaniu książki Mama Busz – Przygody przewodniczki po afrykańskich rezerwatach przyrody. Cały rozdział, długie, 25 minut. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Wszystkich z Was, którzy chcieliby jeszcze uczestniczyć w projekcie 5000 w 5 dni i mamy książkę. Zapraszam serdecznie i z całego serca do wsparcia projektu. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten rozdział. Jestem pewna, że nie będziecie żałować. To jest 26 rozdziałów mojego życia, mojej pasji, mojej Afryki. Zapraszam do wsparcia projektu. Pozdrawiam Was serdecznie.